Dzisiaj mieliśmy radosną uroczystość, rozpoczęcie budowy naszej największej farmy fotowoltaicznej. Jest to zarazem także jedna z największych farm fotowoltaicznych w Polsce, sto megawatów. Bardzo duża inwestycja na terenach byłego Siarkopolu, czyli spółki Skarbu Państwa, czyli we współpracy ze spółką Skarbu Państwa tę inwestycję rozpoczynamy. Oni nam udzielili dzierżawę tego terenu pod tę inwestycję. Jest to inwestycja, która zapewni energię elektryczną dla ponad pięćdziesięciu tysięcy gospodarstw domowych na Podkarpaciu. To też szalenie ważne. To będzie tania i czysta, ekologiczna energia wyprodukowana na tej farmie. W tej farmie zostały zastosowane nowatorskie panele fotowoltaiczne, które będą także pochłaniały energię odbitą od ziemi, czyli efektywność pracy tych paneli będzie wyższa aniżeli takich standardowych, czyli zostanie po prostu wyprodukowane więcej energii aniżeli takiej tradycyjnej do tej pory zastosowanej technologii. Cieszymy się, że jest to taki milowy krok w realizacji naszej strategii. Mamy, zakładamy do końca dwa tysiące trzydziestego roku wybudować, mieć w swoim portfolio około trzech tysięcy megawatów, więc nasz program P V przyspiesza. Rokrocznie będziemy budowali około kilkuset nowych farm. Ta jest największa, już wiemy, że będziemy ją powiększali, będzie miała na pewno około stu pięćdziesięciu megawatów, a może nawet i więcej. Podkreślam, będzie to inwestycja, która w dużej mierze wesprze bezpieczeństwo energetyczne w rejonie północnego Podkarpacia.
Do zamontowania mamy ponad sto osiemdziesiąt tysięcy paneli fotowoltaicznych bifacjalnych, około trzystu falowników, kilkanaście dużych stacji transformatorowych, własne G P O i podłączenie do wysokiego napięcia. Znajdujemy się na terenie posiarkowym, co wymaga od wykonawcy bardzo głębokiej analizy stanu gruntu, głębokości zabijania konstrukcji, grubości stali, którą będziemy tutaj wykorzystywali. Zaczynamy.
Nasze inwestycje są lokowane praktycznie w całym kraju. E, takich inwestycji e, będzie w zależności od tego, jakich będą mocy, tak? Robimy takie mniejsze inwestycje, ale też większe, takie jak ta tutaj, tak? Plan, jeśli chodzi o fotowoltaikę, to jest trzy gigawaty, także zakładamy, że takich inwestycji będzie, może być nawet kilkaset. Poszukujemy też nowych gruntów i pod energetykę wiatrową, bo liczymy, że zostanie odmrożona zasada dziesięć H i będzie można też Inwestować w lądową energetykę wiatrową. Energetyka odnawialna jest najtańszą energią, ponieważ nie jest obciążenia opłatami emisyjnymi, a dwa, technologia tak idzie do przodu, że, że dzisiaj jest wyższa sprawność energetyki odnawialnej, dlatego jest to z całą pewnością im więcej energetyki odnawialnej z elektrowni słonecznych, jak i z elektrowni wiatrowych, to niższe ceny, wyższa konkurencja, a wręcz wymóg, bo dzisiaj wiele przedsiębiorstw wręcz oczekuje, a nawet tutaj, jeżeli chce jakieś lokować inwestycje, jest to warunek, aby te inwestycje mogły powstawać, to jest właśnie zielona energia, także to jest warunek rozwoju gospodarczego.
Bardzo ważny jest taki miks energetyczny, ponieważ energia odnawialna ze słońca, z wiatru, ona nie zawsze jest oczywiście e, dostępna, bo nie zawsze świeci słońce, czy nie zawsze wieje wiatr. Niemniej jednak e, można ją zamienić na energię potencjalną w przypadku elektrowni szczytowo-pompowych e, i w, używać w tym czasie, kiedy będą mniej sprzyjające warunki pogodowe do tego, aby pozyskiwać energię odnawialną właśnie chociażby ze słońca.